Być może zobaczyliście ten materiał i pomyśleliście, no pewnie, Duna jest popularna, pora grzać temat. No i macie rację, bo tak działają media, tak działają też wydawcy gier. W końcu ponad 20 lat czekaliśmy na powrót uniwersum Franka Herberta, aż pewien Kanadyjczyk sprawił, że Duna znowu stała się sexy. Trafiłem kiedyś na takie zdanie, że Duna to takie Gwiezdne Wojny dla dorosłych. I faktycznie jakby są podobieństwa, w obu mamy podróże międzygwiezdne, tłuką się na miecze i mamy głównego bohatera z dziwną relacją z piaskiem.
And it gets everywhere.
Jest też taka opinia, że w przeciwieństwie do Gwiezdnych Wojen, Duna po prostu miała pecha do swojej pierwszej ekranizacji, dlatego nie stała się tak popularna. No ale też powiedzmy sobie wprost, Duna to po prostu kompletnie inna bajka. Porównywanie tych dwóch rzeczy jest trochę jak porównywanie Harry'ego Pottera do Władcy Pierścieni albo dowolnego innego świata nad przemyśleniem, którego autor spędził więcej niż 5 minut. Frank Herbert w swoich książkach porusza wiele tematów będących odbiciem naszego świata, wątki takie jak mesjanizm, wojny religijne, ekologia czy uzależnienie od skończonych zasobów. Przekazuje rzeczy w nie zawsze prosty i oczywisty sposób, o czym niech świadczy to, jak dużo osób uznało Paula Atrydę za pozytywnego bohatera, wbrew intencjom autora, o czym sam mówił. Chcę przez to powiedzieć, dobrze, że możemy znowu rozmawiać o Dune i będą po to sięgać nowi odbiorcy. Być może też dzięki grom. W tym materiale porozmawiamy o przyszłości, teraźniejszości i przeszłości Duny w świecie gier, bo uniwersum Franka Herberta miało tutaj sporo do powiedzenia głównie w latach 90. i tak się złożyło, że jedna z gier w uniwersum Duny jest jedną z najważniejszych produkcji w historii gier wideo. Martin Alper był wielkim fanem twórczości Franka Herberta i w latach 80. zamarzyła mu się gra w uniwersum Duny. Alper był założycielem studia Mastertronics, które przemianowano na Virgin Interactive po wykupieniu przez Richarda Bransona. Po premierze filmu Davida Lyncha w 1984 i śmierci Franka Herberta w 1986 powstało małe zamieszanie o to, od kogo można było uzyskać pozwolenie na stworzenie nowej adaptacji. Ostatecznie udało się je kupić w 1990 od Universal Pictures, dystrybutora filmowej Duny. Alper zaproponował stworzenie gry nowemu francuskiemu Cryo Interactive, dla którego miała to być druga produkcja w karierze. Studio miało składać się również z fanów Duny, dlatego podeszło do tego zadania bardzo ambitnie i chciano możliwie jak najwierniej przenieść do gry całą esencję tego uniwersum. Efekty miały się niezbyt podobać Virgin Entertainment, który regularnie otrzymywał wgląd w postępy w pracach. Ulokowany w USA wydawca podobno na pewnym etapie nazwał grę Cryo zbyt francuską, cokolwiek to miało znaczyć.
Non, rien de rien.
Dużo łatwiej zrozumieć obawy dotyczące pomysłu na specyficzne połączenie gry strategicznej z przygodową. W 1990 roku zmieniło się szefostwo w Virgin Entertainment, które postanowiło zaorać projekt Cryo. Co było łatwe, bo na tym etapie nie było jeszcze żadnej umowy. Martin Alper nie chciał rezygnować ze swoich marzeń o growej Dune. W tajemnicy dogadał się z Westwood Associates, aby stworzyli własną adaptację. Ale Cryo Interactive było zdeterminowany, aby uratować swój projekt. Pomimo wycofania się wydawcy, kontynuowali pracę nad grą.
W międzyczasie część firm Virgin przyjęła Sega i to ona finansowała dalszą produkcję, ale ani Sega, ani Cryo nie posiadali praw do marki, dlatego studio musiało i tak przekonać Virgin do wydania gry. Co im się udało po pokazaniu bardziej kompletnego prototypu. Gra ostatecznie doczekała się swojej premiery w styczniu 1992 roku. I na szczęście było warto, adaptację docenili zarówno gracze, jak i krytycy. Sprzedała się też na zadowalającym poziomie, dzięki czemu Cryo Interactive mogło zostać niezależne i dalej działać. Ich gra uważana jest do dzisiaj za najwierniejszą grową adaptację Duny. Bazuje na licencji filmu Davida Lyncha, dlatego bohaterowie wyglądają w niej wprost jak aktorzy z filmu. Fabularnie gra brała jednak tylko zarys, a dalej kształtowała historię na swój sposób. Cel był prosty, czyli zdobycie władzy na Arrakis i wypędzenie Harkonnenów. Historia była dość liniowa, ale w jej trakcie można było na przykład wybrać, czy chcemy dalej korzystać z bogactwa planety, czy spełnić marzenie Fremenów i przekształcić ją w zieloną oazę, jednocześnie pozbawiając świat źródła przyprawy. Jak wspomniałem wcześniej, rozgrywka była ciekawym połączeniem strategii i przygodówki. Większość zabawy polegała na dialogach i zwiedzaniu lokacji, ale w międzyczasie coraz więcej zarządzaliśmy też bazami oraz jednostkami, przejmując kolejne rejony planety i osłabiając Harkonnenów. Ciekawe jest to, jak rozgrywka z czasem zmienia się, tak jak sam Paul Atryda pod wpływem przyprawy. Przykładowo, na początku musimy latać ornikopterem do baz, aby wydawać polecenia. Z czasem, zamiast w ornikopterze, podróżujemy na wielkim czerwiu, a gdy w miarę fabuły rozwijają się nasze nadprzyrodzone umiejętności, nie musimy już podróżować do baz, aby wydawać rozkazy, możemy to robić telepatycznie w dowolnym momencie. Fajne są również takie szczegóły, jak stopniowo zmieniający się kolor białek bohatera, czy to jak NPC z czasem zwracają się do nas z coraz większym szacunkiem. Oprawa graficzna robiła w tym czasie ogromne wrażenie, zwłaszcza w wersji CD. Duna była jedną z pierwszych gier, którą przeniesiono z dyskietek na kompakty. Dodatkowe miejsce na nośniku pozwoliło dodać takie rzeczy jak fragmenty filmu Davida Lyncha jako przerywniki, czy renderowane w 3D sceny podróży przez Arrakis. Duna pozwoliła Cryo Interactive rozwinąć skrzydła i funkcjonować przez kolejne lata. Piękną klamrą narracyjną jest fakt, że to właśnie przez Dune firma upadnie, o czym przekonacie się za chwilę, ale Duna od Cryo bardzo szybko została zepchnięta na drugi plan, ponieważ później tego samego roku Westwood Studios wydało efekty swojej pracy. W grudniu 1992 roku premierę miała tworzona w tajemnicy gra Westwood Associates, przemianowanego na Westwood Studios po wykupieniu przez Virgin w tym samym roku. Do momentu wydania gry od Cryo, studio nie miało pojęcia, że dalej powstaje jakaś inna gra w świecie Duny. Francuzom udało się wyrobić przed Westwood, dlatego Virgin w swoim marketingowym geniuszu stwierdziło, że skoro ma drugą grę o Dune w swoim portfolio, to po prostu nazwie ją Duna 2. Pomijając fakt, że obie gry poza wspólnym materiałem źródłowym i wydawcą nie mają ze sobą absolutnie nic wspólnego.
Dobry plan.
Jak się pewnie domyślacie, Westwood było zachwycone tą decyzją. W sumie gra otrzymała aż trzy nazwy. Tą najpowszechniejszą było Dune 2 The Building of a Dynasty. W Europie zmieniono podtytuł na Battle for Arrakis, a przy porcie na Sega Mega Drive dodatkowo pozbyto się numerka i został tytuł Dune Battle for Arrakis. Uznaje się, że Duna 2 jest pierwszą grą z gatunku RTS, czyli strategii w czasie rzeczywistym, czyli takiej bez tur. Oczywiście, jak to zazwyczaj z gatunkami bywa, trudno jest jednoznacznie powiedzieć, kto był pierwszy.
Zawsze okazuje się, że ktoś gdzieś wykorzystał już niektóre rzeczy wcześniej, jedni się zgodzą, że to wystarcza, aby uznać tę grę za protoplastę gatunku, inni, że nie. I tak samo w tym przypadku mówi się, że japońska gra o zaskakująco niemieckiej nazwie Herzog 2 posiadała w sobie wiele elementów z RTS-a. Herzog 2 był zresztą wprost wskazywany jako jedna z inspiracji dla Westwood. Ale to właśnie Dune 2 zawdzięczamy nazwę gatunku RTS. Określenie Real Time Strategy miał wymyślić współzałożyciel Westwood Brett Sperry jako ładny marketingowy opis ich gry mający odróżnić Dune od dużej konkurencji turowych strategii. I co ważniejsze, to Duna 2 nadała formę temu gatunkowi, z której chwilę później czerpali najpopularniejsi przedstawiciele nowego gatunku, jak Warcraft czy Age of Empires. W Dune 2 po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć pętlę rozgrywki polegającą na pozyskiwaniu surowców, aby zbudować bazę, następnie stworzenie armii i zniszczeniu armii i bazy przeciwnika. Do tego mogliśmy znaleźć tutaj drzewko technologii oraz unikalne jednostki dla każdej frakcji. Była to również jedna z pierwszych gier wykorzystujących tak zwaną mgłę wojny, to znaczy, że mapa była zasłonięta, dopóki sami jej nie odkryliśmy podczas eksploracji. To również interfejs zaprojektowany przez Westwood przez lata inspirował kolejnych twórców RTS-ów. Duna 2 pokazała nawet tak oczywistą dzisiaj rzecz, jak kontrolowanie jednostek za pomocą myszy. I podobno zainspirować do tego twórców miały ówczesne komputery Mac. Chociaż była to jeszcze bardzo wczesna forma sterowania myszą, dało się wydawać polecenia tylko jednej jednostce naraz. Nie było czegoś takiego jak kontekstowe wydawanie poleceń, czyli jeśli klikniemy na miejsce na mapie, to jednostka tam pójdzie, a jeśli klikniemy na wroga, to go zaatakuje. W Dune 2 trzeba było się przełączać pomiędzy komendami po lewej stronie interfejsu albo za pomocą skrótów klawiszowych. Można odnieść wrażenie, że Westwood po prostu zrobiło przełomowego RTS-a, którego uniwersum przypadkiem akurat została Duna. Ale Westwood nie traktowało twórczości Herberta jedynie jako tło. Fabularnie gra miała dość luźne podejście do materiału źródłowego. W grze mogliśmy znaleźć trzy frakcje: Atrydów, Harkonnenów oraz wymyślony w całości przez studio klan Ordos. Przejmowaliśmy kontrolę nad jedną z frakcji i celem było po prostu pokonanie pozostałych. Charakter Arrakis ujawniał się podczas rozgrywki. Nie mogliśmy budować na piasku, a jedynie na skałach, co wymuszało uważne planowanie bazy. Budynki z czasem niszczały, ale mogliśmy spowolnić ten proces, stawiając je wcześniej na zbudowanych betonowych płytach i oczywiście chodząc po pustyni musieliśmy uważać na ogromne czerwie. Duna 2 dla RTS-ów była tym, czym Wolfenstein 3D i Doom dla strzelanek. Krótko po premierze strategie czasu rzeczywistego stały się jednym z najpopularniejszych gatunków gier komputerowych. Dlatego nic dziwnego, że parę lat później postanowiono wrócić do tej przełomowej produkcji w niekoniecznie przełomowy sposób. W 98 Virgin oraz Westwood wydało Dune 2000. Stworzenie gry zlecono zewnętrznemu Intelligent Games. Według pierwotnego planu miał to być zwykły remake Dune 2, ale chcąc uwspółcześnić grę, studio w niektórych miejscach odbiegało od pierwotnej produkcji. Czasami na plus, na przykład pochylono się nad balansem jednostek, który wcześniej praktycznie nie istniał, a czasem zmiany były kontrowersyjne, jak to, że budynki postawione na betonowych płytach nie niszczały już z czasem. Wydaje się, że dzisiaj gracze mają trochę więcej sentymentu do Dune 2000, ale patrząc po recenzjach z okolic premiery, remake sprawiał wrażenie produkcji dla nikogo. Gra miała typowy problem remake'ów.
Za bardzo odbiegała od pierwowzoru, aby zadowolić fanów i była zbyt przestarzała, aby spodobać się nowym graczom. Tym bardziej, że konkurencja wśród RTS-ów była już wtedy naprawdę mocna. Ciekawostką jest to, że gra wyszła w dwóch wersjach graficznych i to chyba jedyny znany mi przykład, gdy z powodu ograniczeń technicznych 2D zastąpiono 3D. Port na PlayStation miał grafikę 3D, która miała zjadać mniej RAMu niż sprite'y 2D. Przyjęcie Dune 2000 było raczej chłodne, ale to dalej silna marka, którą chciał wykorzystać nowy wydawca. W 1998 roku Westwood Studios przeszło z rąk Virgin do Electronic Arts. Rok później Westwood chciało kupić Intelligent Games, które poza Dune 2000 stworzyło również dodatki do Red Alert, ale transakcja ostatecznie nie doszła do skutku. Nie przeszkodziło to jednak, aby zlecić Intelligent Games pracę nad nowym RTS-em w świecie Duny. Emperor Battle for Dune miało premierę w 2001 roku i ponownie recenzje były bardzo mieszane. Gra miała być ogólnie dobra i dopracowana, ale pod żadnym względem wyjątkowa. Zdaniem niektórych przypominała raczej pustynną skórkę nałożoną na ostatnią część Command and Conquer. Dlatego o produkcji dość łatwo zapomniano. Intelligent Games przestało istnieć trochę ponad rok po premierze, ich gry po prostu nie zarobiły dość, aby się utrzymać. Kolejny rok później, po kilku średnio przyjętych produkcjach, Electronic Arts zakończyło historię Westwood Studios, no ale to jest już inna historia. Ale w 2001 roku obok Emperor dostaliśmy jeszcze jedną grę w uniwersum Franka Herberta, która miała się okazać ostatnią na ponad 20 lat. Zapowiadałem, że Cryo Interactive zrobi nam piękną klamrę narracyjną i to dzięki Dune pożegna się z tym światem, ale nie będzie fajerwerków, po prostu zniknie jak te wydmy powoli rozsypywane przez wiatr. Pod koniec 2000 roku do telewizji trafiła miniseria Frank Herbert's Dune, zdecydowanie dużo cieplej przyjęta niż film Lyncha. Cryo Interactive postanowiło wydać na licencji serialu grę o tej samej nazwie. Jej stworzeniem zajęło się Widescreen Games, to samo, które współpracowało z CD Projekt Red przy skasowanym powrocie Białego Wilka. Frank Herbert's Dune trafiło do sprzedaży pod koniec 2001 roku. Była to przygodowa gra akcji z walką i skradaniem się, która była z grubsza tym, czego można się było spodziewać po grze na licencji serialu w tamtych czasach. Dość powiedzieć, że na Metacriticu może pochwalić się oceną 48 na 100. Już podczas produkcji gry Cryo miało problemy finansowe, a klapa Frank Herbert's Dune miała być tym ostatnim gwoździem do trumny firmy, która zwinęła się w 2002 roku. Z powodu bankructwa do kosza trafiło Dune Generations, RTS MMO, z którego zdążyliśmy zobaczyć tylko krótki filmik z wczesnej alfy. Potem musieliśmy czekać 20 lat, aby znowu przenieść się na Arrakis. Na początku 19 roku norweskie studio Funcom ogłosiło, że podpisało umowę z Legendary Entertainment, producentem kinowej Duny, aby wykorzystać tę markę do gier. Pierwszym i jak na razie jedynym namacalnym efektem tej umowy jest Dune Spice Wars. Gra została stworzona przez francuskie Shiro Games, najbardziej znane z Northgard, czyli takimi settlersami, tylko lepszymi i, no wiecie, mniej martwymi. Wbrew pierwszym wrażeniom Spice Wars nie jest tylko pustynną skórką nałożoną na Northgard. Oczywiście jest tutaj mnóstwo podobieństw, ale studio nie bało się próbować rozwinąć swojej formy gier strategicznych. Najciekawsze dla mnie jest to, jak połączono ze sobą dynamiczność RTS-a ze swobodą strategii i możliwościami gier 4X typu Cywilizacja. To nie jest gra, w której wystarczy zbudować bazę, zbudować armię i zniszczyć bazę przeciwnika. Trzeba zajmować strategiczne rejony, dogadywać się lub walczyć z tubylcami, uważać na ogromne czerwie, pamiętać o podatku dla imperatora oraz dogadywać się z wielkimi rodami. Różne frakcje mają swoje własne premie, wymuszając poniekąd inny styl gry, aby jak najlepiej wykorzystać ich możliwości. Całość jest bardzo przyjemna dla oka i ucha i szanuję Shiro Games za decyzję, aby nie próbować powielać interpretacji Duny z filmów czy wcześniejszych gier, a zamiast tego wyobrazić ją sobie po swojemu na bazie samych książek. Największym problemem Dune Spice Wars, jak wskazują gracze i recenzenci, jest brak jakiegokolwiek trybu fabularnego z historią. W sensie zawsze miło jest mieć tryb fabularny, ale czy jest to coś, czego oczekujecie od gry tego typu, to już zależy wyłącznie od was. Jeśli nie jesteście fanami retro i gier sprzed 20 lat, to Dune Spice Wars jest dzisiaj jedynym growym sposobem, żeby sztachnąć się uniwersum Franka Herberta. I na szczęście jest to produkcja bardzo dobra, przy której można spędzić zdecydowanie więcej czasu niż planowaliśmy. A jak nie, to na horyzoncie jest już kolejna gra z zupełnie innej bajki. Cześć, witajcie, Wojtek Wójcicki Show Tonight.
Ojej, co ja tu robię?
Bardzo zgrabne nam wyszło chyba przejście, w ogóle go nie zrobiliśmy.
Tak, przyszedłem jako... Nie, nie ma przyjścia. Przyszedłem jako ekspert od Duny.
Zrobimy tak i się pojawisz.
A co chcesz zrobić?
Nieważne.
No.
Wezwałem Dawida, ponieważ chciałem opowiedzieć o nadchodzącej części Duny, nadchodzącej grze z uniwersum Duny, czyli Dune Awakening. Od Funcom to jest ich druga gra, która na razie jest właściwie w produkcji, w sensie wyszło Dune Spice Wars i jeszcze w produkcji jest Dune Awakening.
Który znowu jest zupełnie inną grą.
Tak, jest zupełnie inną grą. To akurat dobrze, bo w sumie cała seria bazuje tak naprawdę na RTS-ach i strategiach, więc fajnie, że ktoś pomyślał, że okej, może z Dune'ą zrobimy coś innego. I właśnie pamiętam ten moment, kiedy oglądaliśmy na jakimś, nie pamiętam którym pokazie, oglądaliśmy właśnie pierwszy zwiastun Dune Awakening i pamiętam, jak wszyscy się strasznie podjarali, bo widzieliśmy po prostu chłopa biegającego przez pustynię. Całość działała na Unreal Engine 5 i na samym końcu chyba była informacja, że to jest survival MMO. Nie pamiętam, czy fizycznie, ale w mojej głowie zrobiłem coś takiego. I właśnie chciałem cię tutaj ściągnąć, ponieważ potrzebuję kogoś, kto jakby, nie wiem, może odbije trochę piłeczkę, a może trochę jednak uspokoi mnie, czy inne osoby, ponieważ survival MMO, gdy widzę survival, to ogólnie nie są gry dla mnie, ja przyznaję.
Mhm.
Jak ja ścinam sobie to setne drzewko, to ja zastanawiam się, co ja robię ze swoim życiem.
Mhm.
Mam trochę takie poczucie, że po pierwsze jest ich ogromnie dużo na rynku dzisiaj, jest właściwie zalew survivali i co chwilę wychodzi jakiś kolejny nowy i są lepsze i gorsze, ale mam takie poczucie, jakby zagrać w jeden, to jakby zagrać we wszystkie. Oczywiście wiem, że się różnią, ale mimo wszystko większość polega tak naprawdę na tym samym, tylko że w innej otoczce albo trochę lepiej wykonany sposób. A
I chcesz, żebym cię uspokoił, że tak nie będzie?
Tego nie wiemy, ale właśnie zastanawiam się nad tym, ponieważ mamy też MMO, grasz w Final Fantasy
Ja grałem ogólnie w bardzo wiele MMO, tylko że...
i grałeś w innym MMO i właśnie zastanawiam się, ja też grałem w innym MMO i no nie wiem, tak zastanawiam się właśnie, przychodzi sobie taki chłop z wydawnictwa i patrzy na grę MMO i stwierdza, że tak, dzisiaj brakuje nam gier MMO i dzisiaj potrzebujemy więcej gier MMO.
Tak. Okej.
W sensie mam wrażenie, że <laughs> MMO to jest taki styl gry, którego po prostu dzisiaj on jest albo bardzo niszowy, albo po prostu
Nie, nie brakuje. Znaczy, to jest nisza, ale to jest duża nisza, tylko że wydaje mi się, ja mam obawy i one niestety one nie rozwieją twoich obaw. Wydaje mi się, że w tym przypadku survival MMO nie oznacza tego, co rozumiemy przez klasyczne MMO, czyli nie, to nie będzie World of Warcraft, to nie będzie...
nie będzie grindu i jakichś rajdów tego typu.
Będzie może grind, może będą raidy, ale to nie będą, to będzie raczej, wiesz, to czym miało być The Day Before na przykład. Niekoniecznie skończy się tak źle, ale
Czy po prostu będzie trochę to, często się mówi, chyba nawet wy o tym mówiliście w podcaście, że MMO dzisiaj robi się tak, aby dało się grać w nie samemu.
że da się je przechodzić singlowo.
Tak. Że to jest singlowa gra, w której po prostu sobie ludzie biegają dookoła i ewentualnie masz opcję jakiejś interakcji z nimi.
Trochę tak. Tak, tylko że widzisz, tylko że to nadal jest taka koncepcja, jeśli nazywasz ją MMO. Ja się upieram, że gry, które są nazywane MMO, jeśli mają w sobie też ten pierwiastek survival, to często nie mają nic wspólnego z MMO też, nie? Ale obawiam się, że to, jeśli nazywają to MMO, to będzie odstraszało, tak jak i ciebie odstraszyło potencjalnie. Ale właśnie, wiesz co, już właśnie ja bym tutaj nawet abstrahował od tego, jaka jest rzeczywistość, bo właśnie na przykład Final Fantasy XIV, w które obecnie gram, jest takim MMO, które nie ma wielu, jakby jeśli się celowo nie wpakujesz w inwestycje typu pół godziny, to niemal w dowolnym momencie, może nie ma w dowolnym momencie, no bo masz jakieś tam sytuacje, w których jest akcja, nie? Ale nie ma tak, że raczej, że przez 10 minut nie jesteś w stanie się oderwać, zostawić gdzieś i wyjść, nie? Ale właśnie odszedłbym w tych rozważaniach od tego, jaka jest rzeczywistość, a bardziej chyba jednak skupiłbym się na tym, jakie jest postrzeganie tych gier i że to raczej będzie coś dla fanów rozgrywki z typowych survivali, tego, co dzisiaj znamy, wiesz, czyli zbierz gwoździe, zbierz 3 tony piasku i zbuduj z tego dom, no nie wiem, no tylko że w uniwersum Duny, nie, no to masz to samo, możesz sobie zrobić w uniwersum Conana czy coś, <laughs> nie wiem.
Swoją drogą Funcom stworzyło wcześniej Conan Exiles, tak?
No właśnie.
Więc może to jest jakaś baza.
No więc chyba wiemy, czego się spodziewać.
Zresztą Conan Exiles chyba też było poniekąd takim survival MMO, w sensie...
No tak, tak. Tylko że to jest właśnie To nie jest to MMO, jeśli oni to opisują jako MMO, to to właśnie nie jest bardzo to nie jest klasyczne MMO, nie? Nawet takie,
Czy ja nie wiem, czy przy Diablo 4 ktoś nie mówił, że to jest MMO? W sensie tylko dlatego, że można sobie po prostu wyjść z bazy i się spotyka innych graczy na mapie i dlatego ktoś tego nazwał MMO.
no... To z tymi gatunkami to w ogóle jest tak, nie? Że na przykład niewiele rzeczy się nazywa RPG-ami, mimo że bardzo wiele gier dzisiaj ma elementy RPG, nie? To jest w drugą stronę zupełnie.
Tak naprawdę nie za bardzo mamy o czym gadać, bo nie wiemy jeszcze wiele o samej grze.
Nic o tej grze, no.
Mamy trochę pokazów, zwiastunów, ale no powiedzmy, że jeszcze nie napalajmy się aż tak bardzo. Wyglądają fajnie i to takim pozytywnym, mam nadzieję pozytywnie brzmiącym zakończeniem powiem, że gdy widzę projekt albo jakieś takie połączenie gatunków typu survival MMO, coś, co mam wrażenie, że nie no, nie ma opcji, żeby ktoś się na to porwał, to myślę sobie, że nie no, jeśli ktoś się na to porwał, to naprawdę musiał mieć dobry pomysł i że ktoś chciał na to wydać pieniądze.
To
To nie musi być prawda, ale to jest zawsze taka z tyłu głowy gdzieś siedzi.
ja rozumiem. To ja akurat powiem, że niestety raczej chodzi o pieniądze, <laughs> ale też mam pozytywny akcent, bo wydaje mi się, że to jest okazja, żeby się przekonać do tego gatunku i dużo tutaj faktycznie opiera się na tym, czy to będzie fajny świat. A Duna ma bardzo fajny świat, więc to jest, myślę, nadzieja cała w tym, żeby ten świat został dobrze zrealizowany, a to, jaki konkretnie gameplay tam będzie, zobaczymy. Wiesz, no dobrze zrealizowany gameplay w gatunku survival MMO, jakkolwiek zostanie to jakkolwiek jest ich interpretacja tak naprawdę. Jeśli będzie zrealizowany dobrze i będzie w uniwersum, które lubimy, to czemu nie?
I tym pozytywnym akcentem dzięki za udział w moim show.
<laughs> Proszę, dziękuję.
Trzymajcie się, do usłyszenia i...
A, i zagrajcie w serię Blackwell? <laughs>